Wzajemnie, miłego dnia i zdróweczka.
No dzięki.
Witam, panie Michał, kłaniam się nisko, udanego tygodnia.
Dzień dobry, panie Józefie, kłaniam się niziutko, bardzo nisko. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.
No, dziękuję nawzajem. Mamy tutaj piękną panią Ewę, także z wyspy, z Londynu, także zapraszamy Ewę.
Witam, witam wszystkich, wszystkich słyszę i wszystkich pozdrawiam i życzę miłego dnia.
No, dziękujemy.
Pozdrowienia od Janka również, pozdrawiam.
Dzięki, dzięki, pozdrawiam również.
Papa Tango zero siedem pięć pozdrawia Ewa.
Ewa jest?
Tak, Londynu, bardzo ładnie idzie.
No właśnie, tam dużo ukłony dla kobiety. Wszystkiego najlepszego. To jeden kwiatuszek jest jednym słowem na radiu.
Tak, ja tak do, w doskoku, bo y, dzieci do szkoły szykuję, także
No to tam dużo ukłony, wszystkiego najlepszego, zdrowia, dużo zdrówka nam życzę. Dla dzieci, nie tylko dla dzieci, ale dla ciebie, Ewunka, też wszystkiego najlepszego.
również, również wszystkim życzę wszystkiego dobrego i miłego dnia dla wszystkich, także pozdrawiam.
No dzięki.
Pozdrawiam również, dzięki.
Kobiety, jak bardzo ładnie idzie.
No właśnie, jak lokal.
No ja też odbieram na pięć dziewięć, bardzo ładnie.
Pozdrawiam Londyn.
No, witam serdecznie, dzień dobry Janku. Piątka, dziewiątka, Janek, to stacja dwa sześć Oskar Sierra czterysta trzy, Sylwek Londyn, stacja Mobil, idzie rewelacja.
Dziękuję, dziękuję, masz tu piątkę, siódemkę, bardzo mocno idziesz w piku. Pozdrowienia od Janka.
Pozdrawiam również, siedemdziesiąt trzy, miłego dnia.